Cześć, zapraszam Cię do tego filmiku. Jest to czytanie pod tytułem O co chodzi w mojej sytuacji, z czego wynika mój problem. Pamiętaj, że Twój problem może wiązać się z czymkolwiek. Wystarczy, że Ty się połączysz z tym problemem. I jeżeli trafiłeś do tego filmiku, trafiłeś na to czytanie, czy trafiłaś na to czytanie, to istnieją wielkie szanse, stuprocentowe praktycznie, że to czytanie jest dla Ciebie i przychodzi do Ciebie z miejsca, w którym są odpowiedzi na Twoje pytania. Ty też masz dostęp do tego miejsca, ale pamiętaj, że właśnie żeby mieć dostęp do tego miejsca, żeby połączyć się z tymi odpowiedziami na Twoje pytania, Ty podejmujesz różne działania, różne kroki, szukasz, czytasz, eksplorujesz, bo wiesz, że ta odpowiedź do Ciebie przyjdzie. Ona może do Ciebie przyjść przez intuicję, albo może do Ciebie przyjść przez czyjeś słowa, przez słowa w książce, słowa w filmie i już będziesz wiedziała, wiedział, o co chodzi Tobie, o co chodzi w tym problemie. I bardzo możliwe, że ten filmik jest taką właśnie jedną z odpowiedzi na to Twoje pytanie, które sobie teraz zadajesz. Możliwe, że już wiesz, o jakie pytanie chodzi, że wiesz, o jakiej sprawie będziesz teraz myślała, myślał podczas tego czytania, albo jeszcze nie wiesz. Otwierasz się i zobaczysz, o co chodzi, jak to czytanie jest skierowane w Twoją stronę i do jakiej kategorii w życiu to czytanie jakby się odnosi. Więc zacznijmy. Jaki jest problem? Problem jest taki, że Ty nie możesz znieść, nie jesteś w stanie znieść niepewności i tego, że niektórych rzeczy, albo uwaga, w większości rzeczy nie jesteś w stanie wiedzieć. Nie jesteś w stanie wiedzieć, nie jesteś w stanie wiedzieć, jak inni ludzie się zachowają. Nie jesteś w stanie wiedzieć, jak ty się zachowasz. Nie jesteś w stanie wiedzieć, jak się coś wydarzy. I to nie idzie jakby w konflikcie z manifestacją i z twoim jakby umiejętnością sprawiania sobie różnych rzeczy i energetycznej kreacji. Ale wciąż, nawet jeżeli energetycznie kreujesz, to twój kąt patrzenia jest bardzo wąski, dlatego że jesteś w ciele, jesteś człowiekiem i tak masz dostęp do energii, tak masz to połączenie z kosmosem, tak jesteś w stanie nawet wiedzieć więcej niż widzisz.
To wiesz już więcej niż widzisz, ale wciąż to jest okrojone, dlatego że bazuje to tylko na twoich gdzieś tam doświadczeniach. To tak jak na przykład wyobraź sobie, że właśnie, wyobraź sobie, jesteś w stanie sobie wyobrazić tylko to, co ta myśl teraz będzie głęboka, więc daj znać w komentarzu, czy rozumiesz, o czym mówię. Jesteś w stanie sobie wyobrazić tylko to, co widziałaś, widziałeś już i wiesz. Czyli załóżmy, czy widziałaś kiedyś różowego słonia? Załóżmy, że nie. Ale jesteś w stanie go sobie wyobrazić, bo widziałaś słonia i widziałaś kolor różowy, więc twoja wyobraźnia jest sobie w stanie wyobrazić różowego słonia, chociaż go nigdy nie widziałaś, ale widziałaś elementy tego wyobrażenia. Ale nie jesteś sobie w stanie wyobrazić czegoś, czego nigdy nie widziałaś, nie słyszałaś o tym. Jakby nie ma czegoś jeszcze takiego w twoim wyobrażeniu. Czyli, ale może to istnieje, prawda? Ale ty tego nie widziałaś. Wyobraźmy sobie na przykład owoc, który jest na drugim końcu świata, o którym nawet nie słyszałaś. I jedziesz na ten drugi koniec świata i widzisz ten owoc i nagle masz takie wow, w ogóle nie jestem sobie w stanie, nie byłam sobie w stanie tego wyobrazić. Ale teraz, od tego momentu, kiedy już to zobaczyłaś, czy zobaczyłeś, jesteś sobie w stanie wyobrazić, że coś takiego w ogóle może istnieć. I to jest taki przykład tego, że nasza perspektywa jest ograniczona. Nawet ta perspektywa, która wychodzi ponad zmysły, to takie wiedzenie, widzenie, to łączenie się z energią wszechświata, łączenie się z kosmosem, łączenie się z wyższą wiedzą, z wyższą energią, z wyższą jakąś taką mądrością, wciąż jest ograniczone poprzez nasze zmysły, wiedzę, to, co widzieliśmy, to, co słyszeliśmy. Tym samym ta karta Księżyca mówi o tym, w tym przypadku, w przypadku tego czytania, że Ty masz problem z tym, że nie jesteś w stanie po prostu odpuścić tego, że czegoś nie wiesz. Nie wiesz, jak to się potoczy. Nie wiesz, jaki jest wynik czegoś tam. Nie wiesz, jak ci coś tam wyjdzie. Masz po prostu niepewność, która jest naturalną częścią istnienia. I znowu, nie wiem, jaki Ty masz temat na tapecie. Czy to jest relacja, czy to jest praca, czy to jest cokolwiek innego. Ale w tym czymś, w tym Twoim temacie, o którym Ty sobie myślisz, istnieje jakaś doza niepewności. I ta niepewność jest wpisana w to, jak i we wszystko inne.
Wiesz, to tak jak, dam przykład, to tak jak załóżmy, przykład z życia prywatnego. Bierzesz z kimś ślub, ten ktoś na ślubnym kobiercu obiecywał ci bycie z tobą w zdrowiu i chorobie, a później tak nie jest. Czyli nawet jeżeli chcesz sobie zapewnić, osoba chce sobie zapewnić tę pewność, to wiadomo, że to wcale tak nie musi być. Że to nie jest pewne, że to nie jest, że nic nie jest pewne. W świecie zawodowym, załóżmy, podpiszesz umowę o pracę, a firma, wiesz, splajtuje, zamknie się za rok. I co z tego, że masz umowę o pracę, jak ktoś jest bankrutem i nic z tego nie ma i nie będzie. I tutaj snuję takie czarne scenariusze, ale tylko po to, żeby pokazać Ci, że najbardziej pewne rzeczy jakby nie są pewne. I to nie o to chodzi, że wszystko, że nic jakby nie jest pewne i tak dalej, tylko chodzi o to, że Twoja ścieżka prowadzi Cię przez bardzo zawiły labirynt do miejsca, w którym Ty masz się znaleźć. W którym Ty chcesz się znaleźć. To jest Twój kontrakt duszy, który zeszłaś tutaj, zszedłeś tutaj, żeby go zrealizować. I na ścieżce tego kontraktu duszy będziesz miał całą masę niepewności i nie będziesz wiedziała, wiedział jakby jaki jest kolejny krok. Ale uwaga, puenta jest taka, że musisz zaufać, że jest tam ten kolejny krok i że jakby tak idziesz w nieznane, tobie nieznane, ale nie z wyższej perspektywy. Z wyższej perspektywy to nie jest nieznane, z wyższej perspektywy to jest znane. Dlatego im częściej będziesz się łączyła i łączył z intuicją, tym więcej będziesz mógł mieć takich, można powiedzieć, wizji, ale wizji to jedno, ale też takiego przekonania, że chociaż tobie się wydaje, że idziesz w nieznane, to to nie jest nieznane. I takiego poczucia spokoju, że to wszystko jest dobrze i że to wszystko jest bezpiecznie przede wszystkim. Że wszystko, absolutnie wszystko jest bezpieczne. Nawet jak ci się wydaje niebezpieczne, to i tak jest bezpieczne z wyższej perspektywy, której ty nie jesteś w stanie zobaczyć zmysłowo, oczami. Rada? No i popatrz. Masz kapłankę na radę, co oznacza, kto jest zaprzyjaźniony z kartami, to wie, a kto nie, to właśnie się dowie. Używaj swojej intuicji, wracaj do swojej intuicji, pielęgnuj swoją intuicję, bo w tej twojej intuicji jest zapisane absolutnie wszystko. Jest zapisana właśnie ta wyższa perspektywa i ty możesz się z tą wyższą perspektywą łączyć każdego dnia albo każdej chwili, jeżeli chcesz.
Jeżeli tylko chcesz, to możesz mieć kontakt ze swoją intuicją jakby regularnie. Może nie non-stop, no niektórzy mają, jacyś mnisi, ale no może nie normalni ludzie, tacy, co żyją w świecie, bo to po prostu no czasami mogłoby nawet być jakoś tam, powiedzmy, niemożliwe czy męczące, ale można mieć bardzo często kontakt ze swoją intuicją, co może pomagać Ci w pracy, może Ci pomagać w związku i może pomagać Ci z tym poczuciem niepewności, które możesz czuć, że nie wiesz, jaki jest kolejny krok, ale z wyższej perspektywy wiadomo, jaki jest kolejny krok. I wiadomo, że tam, gdzie idziesz, to jest dokładnie tam, gdzie masz iść. Zapraszam Cię na mój kanał na Instagramie, Tarot Marianna Wie, i tam wrzucam o wiele więcej na temat intuicji i o wiele bardziej regularnie, nie tylko o tarocie, ale też o intuicji. I tam możesz sobie zobaczyć, jak łączyć się ze swoją intuicją. No i oczywiście istnieje dużo metod, o których możesz sobie poczytać, dowiedzieć się. Zapraszam Cię do eksploracji i zapraszam Cię na tamten mój kanał, gdzie jest więcej na ten temat. A na razie dzięki. Pa, pa.